Pochwalony Pan Jezus, dzień dobry. Dzisiaj domóweczka będzie. Nie idę na dwór, bo ja jestem chory. A jak już mówiłem wczoraj, facet jak choruje, to umiera, w związku z tym umieram. Ogłaszam swoje umieranie. A całkiem poważnie, to dzisiaj świętujemy świętego Stanisława, który jest przeniesiony z niedzieli, bo niedziela to niedziela. Jeszcze do tego wczoraj było w niebo wstąpienie, więc dzisiaj 9 obchodzimy wspomnienie świętego Stanisława, który jest patronem Polski. I mamy znowu kolejnego męczennika, o którym mówimy w Kościele i którego czcimy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale trochę jest takie coś w nas, szczególnie w Polsce, wśród katolików w Kościele, taka potrzeba zwyciężania, taka potrzeba bycia zwycięzcą, taka potrzeba bycia kimś, kto udowodni, że ma rację, że zwycięży za wszelką cenę, że to my mamy prawdę, że my jesteśmy tymi, którzy muszą w końcu wypłynąć na wierzch jako ci, którzy zwyciężyli. I co jakiś czas Kościół daje nam męczenników, czyli pokazuje nam osoby, które przegrały, które zostały zamordowane, które zostały niewysłuchane, które poniosły po prostu po ludzku porażkę. Całkiem niedawno temu wspominaliśmy Wojciecha, który czego się nie chwycił, to nie wychodziło i w końcu go zamordowali. Dzisiaj Stanisława, który podobnie skończył jak jego wielki poprzednik Wojciech. Wspominamy męczenników, bo chcemy sobie przypomnieć, że idąc za Jezusem Chrystusem, to nie idziemy w logice zwycięstwa, w logice tego, że moje racje mają wypływać, w logice tego, że musimy się obronić za wszelką cenę, bo wtedy będziemy mieć poczucie tego, że wierzymy w kogoś, kto jest silny. List do Rzymian, który dzisiaj czytamy, mówi nam, że jeżeli Bóg z nami, to nikt przeciwko nam. Ale to nie jest hasło na sztandar znowu, że sobie napiszemy Bóg z nami, to wszyscy zostaną pokonani, zwyciężeni, ale to jest całkiem coś innego. Męczennicy bardzo mocno wierzyli w to i wierzą w to, że Bóg jest z nimi, że ich nie opuścił. W związku z tym wierzą i wierzyli, że nic nie jest w stanie ich wyrwać z ręki Pana Boga. Oto jest walka, żebyśmy nie zostali wyrwani z ręki Pana Jezusa, a nie z ręki jakiegoś systemu politycznego, czy z ręki prześladowców i tak dalej. To naprawdę jest drugorzędna sprawa. Czasem nam się to wszystko myli. Być dobrym pasterzem to być takim pasterzem, który oddaje swoje życie za innych, a nie zabiera życie innym, żeby obronić swoich. Dobry pasterz to taki pasterz, który Nie tylko patrzy na swój komfort, na to, żeby zachować swoje struktury, żeby się utrzymać w pozycji zwycięzcy, ale dobry pasterz to jest taki, który kiedy widzi, że dzieje się źle z jego owcą, jego przyjaciołom, ludziom, za których bierze odpowiedzialność w swojej rodzinie, w swoim kościele, w swoim społeczeństwie, idzie oddać życie, a nie pogrążać wrogów. Mamy coś takiego w sobie, że potrzebujemy nieustannie uznania, zwycięstwa, poczucia bycia najlepszym. Tylko że to nie jest Boża logika. Boża logika to jest to, musisz umrzeć za swoje owce, jeśli chcesz być dobrym pasterzem. Musisz mieć głęboką wiarę w to, że Bóg jest z tobą i wtedy nic ci nie zagraża. Ale jeszcze raz to mówię, nie w sensie zewnętrznym, nie w sensie politycznym, nie w sensie przekonań, ale w sensie wewnętrznej wiary w to, że Bóg jest obecny w moim życiu. To jest to, co wczoraj świętowaliśmy, że w niebo wstąpienie to nie jest przecież odejście na chmurki i gdzieś tam Pan Jezus sobie siedzi, ale w niebo wstąpienie to jest uświadomienie nam, że Bóg jest pośród nas, że Królestwo Boże jest tu obecne, że śmierć, której tak bardzo się boimy, jest tylko przejściem jakby do innej rzeczywistości, mówiąc językiem fizyki kwantowej, do innego wymiaru. Że śmierć jest czymś, co nie pozbawia nas życia, ale sprawia, że nasze życie staje się inne, w innym wymiarze, że nasze życie nabiera dopiero sensu, bo widzimy wtedy wszystko już tak, jak jest, twarzą w twarz, jak mówi Pismo. A więc nie chciejmy żyć w logice zwycięstwa, tego, że ja wszystkich pokonam, że ja będę tym, który będzie miał ostatnie słowo, tym, który na Facebooku wszystkim udowodni, że jest najlepszy, że ma największą rację, że ma najwięcej, nie wiem, lajków, poparcia i założymy sobie 500 tysięcy fanpage'ów, które nas popierają. Po co to wszystko? Jezus uczy nas tego, że mamy iść na krzyż, że mamy się dać wydać. Nie chodzi o cierpiętnictwo, ale chodzi o sposób myślenia, o to, że nie chcę zachować tego życia za wszelką cenę. Pewnie, że fajnie się gada o męczeństwie, kiedy się siedzi w wygodnym fotelu przy biureczku w ciepłym pokoju. Pewnie, że fajnie się gada o cierpieniu, kiedy wszystko jest w porządku. Wystarczy małe przeziębienie i człowiek ma wszystkiego dość i się poddaje i ma tyły w robocie i w ogóle wszystko jest do niczego. Mam tego świadomość, ale to nie znaczy, że jeśli mam tego świadomość i nie znaczy to, że ja często nie zdaję egzaminu, to mam mówić coś innego. Nie. Nie mamy brać Jezusa na sztandary, nie mamy sobie tego pięknego hasła Bóg z nami wybierać po to, żeby żeby dowalać swoim przeciwnikom i wrogom, to nie jest hasło, które sobie powiesimy na Facebooku i pokażemy wszystkim ateistom i niewierzącym, że Bóg jest po naszej stronie, w związku z tym wszystko jest do wygrania przez nas. Nie. To zdanie ma mi i tobie dawać taką wewnętrzną, bardzo mocną wiarę i nadzieję w to, że cokolwiek się w naszym życiu dzieje, Bóg jest z nami, Bóg nas nie zostawił, Bóg nie opuszcza swoich dzieci, nikogo nie opuszcza. Patrzymy dzisiaj na męczennika i obyśmy znowu zobaczyli to, co się dzieje naprawdę. To znaczy, ten człowiek naprawdę po ludzku przegrał. Ten człowiek naprawdę po ludzku odniósł porażkę. To, że zwycięża jako męczennik, to już jest zwycięstwo Jezusa, nie tego człowieka. Jeśli chcemy odnieść jakiekolwiek zwycięstwo, to jest jedyne, na które mamy pozwolenie, to jest to właśnie zwycięstwo Jezusa zmartwychwstałego. Ale to Jezus we mnie zmartwychwstaje i nie po to, żeby udowodnić wrogom swoje zwycięstwo, żeby udowodnić wrogom, że jest wielki, tylko żeby pokazać człowiekowi, że jest nadzieja, że każdy człowiek może zmartwychwstać, bo każdy z nas potrzebuje zmartwychwstania. Nawet ci, którzy deklarują się jako niewierzący, jako ateiści, nawet ci, których my identyfikujemy jako niewierzący i ateistów, oni też potrzebują Jezusa, też potrzebują zmartwychwstania i też potrzebują, żeby im ktoś w końcu ogłosił, że BógJESTdobry, a nie, że Bóg zwycięża ich, ich rodziny, ich najbliższych, ich poglądy. Nie bierzmy Pana Jezusa do tego ludzkiego, światowego porządku. To jest dokładnie wczorajsze czytanie, że nie wasza to rzecz znać czasy i miejsce. Naszą rzeczą jest to, żebyśmy głosili Jezusa zmartwychwstałego. To jest nasza nadzieja i to jest nasze powołanie. A więc patrząc na swoje porażki, patrząc na swoje słabości, chciejmy zobaczyć coś więcej, zobaczyć, że Jezus zmartwychwstaje, że Jezus jest większy od tego wszystkiego i że idziemy za Bogiem, który zwyciężył, że idziemy za Bogiem, który z naszych porażek, z naszej małości i słabości wyciąga niesamowite zwycięstwo. Wtedy to wszystko ma sens. Inaczej chrześcijaństwo staje się jeszcze jednym reżimem, jeszcze jedną filozofią, która ma zwalczać człowieka, który jest inny. A to kompletnie nie o to tu chodzi. Dobrego poniedziałku Wam życzę. Bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie. Pozdrawiam serdecznie z krakowskiego Małego Rynku, ale tak wewnątrz domu ze Świętej Barbary. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Do zobaczenia jutro we wtorek.